W dwa tysiące ósmym roku burmistrz Jarocina kupił pole na pograniczu Jarocina i Cielczy. Teren położony jest w bezpośrednim sąsiedztwie jarocińskich osiedli Kopernika, Bogusław, Siedemsetlecia, Tysiąclecia, części Starego Miasta oraz pobliskich ogródków działkowych. W ubiegłym roku, zgodnie z wolą Rady Miejskiej, gmina ogłosiła przetarg na sprzedaż ziemi. Ustawa o ustroju rolnym nakazuje sprzedać ten grunt wyłącznie jako grunt rolny. Samorząd miał na tej transakcji zyskać co najmniej dwa miliony złotych. W trakcie trwania procedury sprzedażowej grupa opozycyjnych radnych napisała do burmistrza Jarocina list otwarty. Domagała się jej przerwania, chcąc, by teren sprzedać pod działalność przemysłową. Jest to jednak wbrew prawu. Ustawa o ustroju rolnym nie pozwala na taką sprzedaż. Radni list skierowali także do Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
Więc tutaj publicznie chcę wszystkim oświadczyć w imieniu autorów tego listu, którzy się pod tym listem podpisali, że w dniu, w którym list otwarty do burmistrza Adama Pawlickiego w sprawie unieważnienia przetargu na zbycie tych nieruchomości trafił na jego biurko, trafił też do Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Za naszą sprawą, nie za sprawą żadnego pracownika urzędu, ani żadnego pracownika samorządowego. To my zrobiliśmy.
Czy jarocińska opozycja celowo chciała wprowadzić w błąd mieszkańców, a także organy ścigania? Radni musieli wiedzieć, że ziemi nie można sprzedać inwestorowi. Dlaczego? Dlatego, że nie są to grunty inwestycyjne, tylko ziemia, którą można sprzedać wyłącznie na potrzeby rolne. Na podstawie donosu wszczęte zostały działania analityczne. W ich trakcie pracownicy Centralnego Biura Antykorupcyjnego zasugerowali rozważenie unieważnienia przetargu. W ślad za tym przetarg unieważniono. Donos opozycji do organów ścigania nie tylko zaszkodził wizerunkowi gminy Jarocin. Jego konsekwencją są realne straty finansowe. Po unieważnieniu przetargu rolnik, który złożył najkorzystniejszą ofertę, skierował sprawę na drogę sądową. W pierwszej instancji sąd nakazał gminie, aby wydała mu pole. Samorząd odwołał się od tego wyroku. Koszty związane ze sprawami sądowymi szacowane są na blisko trzysta tysięcy złotych. Co więcej, ponad czterdzieści hektarów teraz leży odłogiem, a w gminnej kasie brakuje trzy i pół miliona złotych, które miały wpłynąć po sprzedaży gruntu.
W dalszej perspektywie nierozważne działanie opozycji może spowodować także to, że w centrum miasta powstanie uciążliwy przemysł. Pomysł ten forsuje siedmiu radnych miejskich. Co ciekawe, kilku z nich reprezentuje interesy mieszkańców osiedli zagrożonych uciążliwością potencjalnych fabryk. Są to między innymi Anna Iwicka oraz Tomasz Klauza. W czyim interesie leżą działania radnych opozycyjnych, mieszkańców czy może jakiegoś lobby przemysłowego? Koszt dozbrojenia pofałdowanego terenu rolniczego, poprzecinanego licznymi sieciami energetycznymi pod przemysł, może wynieść między czterdzieści a pięćdziesiąt milionów złotych. Nawet gdyby samorząd wygospodarował takie środki, byłoby to równoznaczne z brakiem realizacji jakichkolwiek innych inwestycji w całej gminie przez co najmniej trzy cztery lata. Oznacza to, że przez ten czas nie zostałaby załatana ani jedna dziura w jezdni, a o budowie nowych dróg nie wspominając. Uchwalając plan zagospodarowania przestrzennego pod przemysł, gmina będzie miała bardzo ograniczony wpływ na to, jaki jego rodzaj zostanie zlokalizowany w bezpośrednim sąsiedztwie osiedli mieszkaniowych w Jarocinie. Co więcej, zachodni kierunek wiatrów przy uciążliwym zapachowo lub dymiącym zakładzie będzie powodował to, że wszystkie zanieczyszczenia i odory będą kierowane w stronę domów na tych osiedlach. Burmistrz Jarocina uważa, że nie może na takie uciążliwości narażać mieszkańców. Dlatego zapyta ich o zdanie. Konsultacje społeczne mają na celu zebranie opinii na temat tego, czy mieszkańcy chcą budowy fabryk w centrum miasta. Radni opozycyjni wprowadzili w błąd mieszkańców i organy ścigania, ponieważ nieprawdą jest, że gmina posiada tereny inwestycyjne w tym miejscu. W rzeczywistości są to grunty rolne. Nieprawdziwe dane już spowodowały straty finansowe. Mogą spowodować jeszcze większe szkody, przede wszystkim społeczne. Nie dość, że opozycja uniemożliwiła pozyskanie gminie dodatkowych środków na inwestycję, to dodatkowo ich działanie zakłóca spokój mieszkańcom.